Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, pozostaniemy sobie troszkę przy odpuszczeniu grzechów. Pojawił się tutaj bardzo inteligentny, inaczej, wpis pana Kadzidło Kościelne. Podejrzewam, iż autor tego wpisu jest z otoczenia pastora Chojeckiego. No ale to tylko takie moje przypuszczenia. Moi drodzy, przeczytamy sobie ten wpis i tutaj zobaczymy pewne głupoty, bo tylko to można zobaczyć w protestanckich wpisach. Ale zwrócimy sobie też tutaj uwagę na inne rzeczy, które tutaj poruszył pan Kadzidło. Argument, czytam. Argument o przekazaniu władzy odpuszczania grzechów był wałkowany wielokrotnie. No owszem, no i nikt nie jest w stanie go podważyć. Nikt nie jest w stanie logicznie uzasadnić, że taka władza, uwaga, wykracza poza grono apostołów, do których słowa skierował Jezus. Trzeba mieć wyobraźnię, żeby w ten sposób interpretować słowa Jezusa, a ludzka wyobraźnia nie jest tu potrzebna, a nawet często szkodzi. Zatrzymajmy się nad tym. Nikt nie jest w stanie logicznie uzasadnić, że taka władza wykracza poza grono apostołów, do których słowa skierował Jezus. A więc wynika z tego chyba, tak, panie Kadzidło, że Chrystus jednak dał tą władzę, ale tylko apostołom, tak? A po śmierci apostołów już tej władzy nie ma, tak? A więc Chrystus dał władzę odpuszczenia grzechów, którym grzech odpuścicie, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Daje to apostołom, tak? Daje im władzę związywania i rozwiązywania tego, co jest na ziemi, tak? Żeby było związane bądź rozwiązane w niebie. I ta władza dotyczy się tylko do apostołów, czyli co? Po śmierci ostatniego apostoła Jana już tej władzy nie ma w Kościele, tak? Czyli Chrystus dał władzę odpuszczenia grzechów apostołom na 60 lat, tak? No bo Chrystus wstąpił w 63 roku, w 33 roku, tak? A święty Jan zmarł gdzieś w 90., tak? No pod koniec pierwszego wieku, no to liczmy nawet na 60 lat, 65 lat dał, tak? Później święty Jan zmarł i co? Już tej władzy nie ma, tak? I to jest właśnie to przeklęte Wyginanie wszystkiego, co Chrystusowe, prawda, i co jest katolickie, co jest kościelne. Bo wynikałoby z tego, że Chrystus dał, a później już dał tylko tym, a później proszę bardzo. Czyli tamci mieli władzę przez 60 lat pierwszego istnienia Kościoła Chrystusowego, a później ta władza co, wyparowała? Nie została w Kościele? Otóż, moi drodzy, wszystko to, ale dosłownie wszystko, co Chrystus dał apostołom, co im przekazał, trwa dziś niezmiennie w rzymskokatolickim Kościele. Bo to, co Chrystus dał apostołom, tak jak Chrystus utkał Kościół, tak on trwa nieprzerwanie od czasów Chrystusa, apostołów po dzień dzisiejszy. I takie jakieś brednie, nikt nie jest w stanie, a to jest logiczne, tak, że Chrystus dał na 65 lat, a później zabrał. O, tak jak ktoś tam mądrze pisał kiedyś jakieś wodolejstwo o sakramencie namaszczenia chorych, nie, że to był sakrament, ale później przestał być. O, pamiętam, czytaliśmy kiedyś takie tutaj mądre mądrości, tak? No bo jest jasno napisane o namaszczeniu chorego olejem. I to protestantków boli, bo nie wiedzą, jak sobie z tym poradzić. No to ktoś tam napisał, jakąś durną wklejkę taką wkleił, prawda, że to było, ale później przestało być, bo co? Bo Luter tak powiedział. O! Prawda? Więc <laughs> takie po prostu pisanie pokazuje tylko tą bezmyślną bezmyślność bezmyślnego protestantyzmu. To jeszcze raz, to wszystko, co Chrystus dał apostołom, to czyńcie na moją pamiątkę. Czy władzę odpuszczenia grzechów, czy nakaz chrztu, by chrzcili, by nauczali, prawda, i to wszystko, co apostołowie praktykowali, widzimy to w Nowym Testamencie, nakładanie rąk przez kolegium prezbiterów, czy nakładanie rąk na ochrzczonych, prawda, czyli sakramenty, to wszystko było i jest i będzie aż do skończenia świata. Bo tak Chrystus założył Kościół, a nie, że za 65 lat się zmienił. To nie tak, że ci mieli władzę odpuszczenia grzechów, później władzę zabrali i co? Sami się spowiadajcie, albo najlepiej nic nie musicie robić, bo już wszystko macie poodpuszczane, tak? Jeżeli byłoby, no dobra, za chwilę sobie do tego wrócimy, będziemy czytać dalej, czyli to już jest po prostu taka heretycka herezja, głupia głupota i ślepa ślepota.
Klej twierdzi, że Chrystus nie umarł za wszystkie grzechy, ale tylko za przeszłe. Nie twierdzę, że nie ma racji, bo ma, jednak to stoi w jawnej sprzeczności z oficjalnym nauczaniem Kościoła, którego jest członkiem. Dobra, to już tam nie wiem, co pisał pan Klej, nie czytałem. Odpuszczenie przyszłych grzechów w kontekście sakramentów spowiedzi jest nielogiczne. O, tak, powiedział Kadzidło. Chybaś się zakadził, panie. Bo jeżeli Chrystus umarł za wszystkie grzechy jeden raz na zawsze, także za te przyszłe, to znaczy, że pojednanie między Bogiem a człowiekiem również dokonało się raz na zawsze. Chrystus umarł raz na zawsze za cały rodzaj ludzki. I co? Oni już też mają poodpuszczane wszystkie grzechy, Hindusi, muzułmanie, terroryści, prawda, i wyznawcy wudu, oni już wszystkie mają grzechy poodpuszczane, przeszłe, przyszłe, teraźniejsze, już, tak? No nie. Ja też nie mam poodpuszczanych jeszcze przyszłych grzechów. Nawet te lekkie, które mam teraz, jeszcze nie są odpuszczone. Prawda? Bo owszem, Chrystus umarł za wszystkie grzechy. W Chrystusie jest odpuszczenie wszystkich grzechów, ale tak wyjęty wersecik i szastany na prawo i lewo właśnie prowadzi do takich głupot. Dlaczego? Dlatego, bo to jest jeden wersecik, lucyferskie zagranie napisane jest. A widzisz, że masz wszystkie grzechy odpuszczone, a więc po co spowiedź, po co już nic, ma nawet aborcję za, czy tam ileś za 5-10 lat jak zrobisz, to już masz odpuszczone, bracie, już jesteś grunt, żeś klepnął tamtą przeklętą formułkę, już jesteś. Zobaczymy, jak Słowo Boże się na to zapatruje. Święty Jan, pierwszy rozdział pierwszego listu. Jeżeli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy i nie ma w nas prawdy. Jeżeli, uwaga, wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści nam. Dlaczego trzeba wyznawać grzechy i później Bóg jako wierny i sprawiedliwy odpuści je nam? I oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Jeżeli mówimy, że nie zgrzeszyliśmy, czynimy go kłamcą i nie ma w nas jego nauki. Zobaczmy, jeżeli wyznajemy nasze grzechy. Dlaczego jest ten warunek? Dlaczego święty Jan im tutaj nie pisze, jeżeli zgrzeszyliście, to nie przejmujcie się, bo macie wszystkie grzechy odpuszczone na zaś? Dlaczego mówi, wiąże tutaj w sposób nierozerwalny odpuszczenie grzechów i oczyszczenie z wyznaniem grzechów?
Tak? Jeżeli zaś chodzimy w światłości, tak jak i On sam trwa w światłości, wtedy mamy jedni z drugimi współuczestnictwo, a krew Jezusa, Syna Jego, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Dlaczego tu święty Jan pisze, że krew Jezusa, Syna, oczyszcza nas z wszelkiego grzechu? Przecież powinien napisać, oczyściła już nas ze wszystkich grzechów. A tu jest czas teraźniejszy ciągły. Oczyszcza nas. Pomyliły się Janowi czasy? Nie, kadzidło. Tobie się pomyliło. Generalnie ty, protestantyzm jest pomyloną pomyłką. I ty w tym potem tkwisz, w takich pomylonych pomyłkach. Jeżeli wszystkie grzechy mamy odpuszczone, nic nie trzeba robić za darmo, to czemu Chrystus stawia warunek, prawda? Jeżeli wy odpuścicie, to Ojciec wam odpuści. Jeśli nie odpuścicie, to i Ojciec wam nie odpuści. Szósty rozdział Ewangelii Świętego Mateusza. Dlaczego te warunki są? Mamy wszystkie grzechy odpuszczone, tak. Mamy odpuszczenie wszystkich grzechów w Chrystusie, ale właśnie to jest to ale, którego protestantyzm odrzuca, ale trzeba po to odpuszczenie sięgnąć. Jaki jest sposób? No to właśnie czytamy. Wyznanie grzechów i przebaczanie drugim. Nigdzie nie ma napisane, że już macie przebaczone przyszłe grzechy. Jeżeli tak by było, to dlaczego, panie Kadzidło i protestantki kochane, w drugim rozdziale listu do Koryntian, tak, to jest całe Słowo Boże z gwoździem do trumny protestantyzmu, prawda, ale cóż zrobić, to jest gwóźdź tych herezji. 5:20, drugi list do Koryntian. Tak więc w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Wiemy, że Koryntianie strasznie grzeszyli grzechami nieczystości. Dlaczego święty Paweł tutaj nie pisze, słuchajcie, już macie te grzechy poodpuszczane? Dlaczego nakazuje im się, spełniając posłannictwo jakby Boga samego? Zobaczmy.
Od samego Boga. Dlaczego spełniając to posłannictwo jakby Boga samego, który przez nich udziela napomnień, przez nich, widzicie pośrednictwo, Bóg udziela napomnień przez kogo? Cośmy słuchali, wyrzuć wszystko, nie słuchaj nikogo, sam sobie zadawaj pytania, sam czytaj Pismo Święte, odpowiadaj. Nie, tu macie, przez apostołów, przez nas Bóg udziela napomnień, nie? I to było 2000 lat temu, to było 600 lat temu, 1500, 1900 lat temu. Dzisiaj jest tak samo. Przez Kościół Bóg udziela napomnień, przez apostołów. Ale dlaczego te napomnienie jest pojednajcie się z Bogiem? Dlaczego nie pisze tutaj, słuchajcie, bracia, nie przejmujcie się, bo już macie grzechy odpuszczone, przeszłe, teraźniejsze, przyszłe. Gdzie jest taka koncepcja? Dlaczego im się tu każe pojednać z Bogiem? Jeżeli nakazują się pojednać z Bogiem, to panie Kadzidło, mieli odpuszczone te grzechy, czy nie? Z automatu, tak? O, bo Chrystus umarł, to oni już nawet jak grzeszyli, to już mieli to wszystko poodpuszczane i żyli sobie w błogiej jedności z Bogiem? No nie. Bo gdyby tak było, to to jest kłamstwo. A skoro tak jest, to znaczy, że kłamstwo jest to, co gadasz ty i Chojecki. Że już macie wszystkie grzechy poodpuszczane, nic nie trzeba robić, nie trzeba tam chodzić do księdza i tak dalej. No to macie tutaj, nie? A wcześniej pisze, że nam Bóg zlecił posługę jednania. Jaką to macie posługę jednania u Chojeckiego? Jakie słowo jednania macie? Bo tutaj czytamy wszystko zaś to pochodzi od Boga, który pojednał nas z sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę jednania, nam zaś przekazując słowo jednania. No właśnie. Ja wiem, teraz będziecie lać, że to nie chodzi o odpuszczenie grzechów, tylko chodzi o informację, że masz odpuszczone grzechy, ale to nie jest odpuszczenie grzechów, tylko to jest informacja, nie? Jezus nie ustanowił apostołów jako informatorów, kto ma grzechy odpuszczone, kto ma nieodpuszczone, tylko dał im władzę odpuszczenia grzechów, tak? I na mocy tej władzy, tej posługi jednania, dostępujemy pojednania z Bogiem. Właśnie mówi, pojednajcie się z Bogiem, ale trzy wersety wcześniej mówi o posłudze jednania, którą zlecił apostołom, czyli to jest spowiedź święta, rzymskokatolicka spowiedź święta. Wychodzi od spowiedzi świętej, że dał nam Bóg, zlecił nam Bóg posługę jednania i co robi w imieniu Boga, spełniając posłannictwo, pojednajcie się z Bogiem. W jaki sposób? No przez posługę jednania, przez słowo jednania.
które jest w Kościele od Chrystusa. No tak, no ale święty Jan umarł i wszystko się zmieniło, nie? Nie, to co jest tu trwa wiecznie, będzie trwało do skończenia świata. Tak jak Kościół. No właśnie, a Galaci jak zerwali więzy z Chrystusem i wyparli się łaski, to też już to mieli odpuszczone? Gdyby mieli odpuszczone i nie stracili, czyli trwaliby w tej jedności z Bogiem, to święty Paweł by tutaj kłamał. A nie może kłamać. Kto kłamie? Chojecki pastorek nasz kochany i ty kadzidło, byś się już chyba zakadził. Nie? No ale cóż, taki jest protestantyzm, moi drodzy. Mamy odpuszczenie wszystkich grzechów w Chrystusie, to jest fakt. Ale musimy patrzeć na szerszy kontekst nauczania biblijnego, a z tym protestantyzm ma problem. Protestantyzm ma problem z tym, żeby spojrzeć na zbawienie z perspektywy 5 wersetów. Dlaczego? Bo bazuje na 2, na 3. 5 to już jest troszkę za dużo, nie? No może jakiś tam profesor 7 wyciągnie, nie? Ale taki z ławki, taki o, no to ma ze 2, 3, co tak nieustannie na okrągło powtarzają, a reszta to już ich przerasta. Tak samo wyciągnąć, że już masz wszystkie grzechy odpuszczone, bracie, możesz słodko pierdzieć, nic nie robić, nie? Proszę bardzo, możecie tak robić, tylko obyście się nie zdziwili. Obyście się nie zdziwili, jak staniecie przed sądem Bożym, na sądzie Bożym, przed Trybunałem Chrystusa. Pojednajcie się z Bogiem przez posługę jednania, przez spowiedź świętą, abyście to Boże Narodzenie mogli przeżyć w nowym duchu, a nie w gównie grzechu, bo w tym tkwicie. Tak, z poziomu pastora Chojeckiego. Tak, w tym tkwicie, w niczym innym. A waszym grzechem numer 1 to jest ślepa ślepota, w której chcecie trwać. Chcecie trwać, bo się wam pokazuje ołówkiem, a wy dalej swoje. I z tej chęci trwania w ślepej ślepocie wynikają wszystkie grzechy.
Kłamstwo, pycha, źródło wszystkich grzechów. Nie, ja mam rację. Katole, wszystko do piekła, wszyscy tutaj o katolczaki, takie pierdoły już takie prymitywne, że to nawet szkoda tego cytować, szkoda na to czytać. Prawda? Możecie sobie poczytać wpisy protestantków i to ręce opadają, nie? Ale tak jest protestantyzm, bezradny. Ograniczony, bezradny, bezmyślny, ślepy. Do spowiedzi przed Bożym Narodzeniem. Macie jeszcze trochę czasu. Pozdrawiam.